Słońce, morze, wypoczynek. Nie wszyscy mogą sobie na taki relaks pozwolić. Praca, obowiązki i finanse niekiedy utrudniają realizację błogiego wypoczynku nad morzem. Czasami zbyt nadmierny upał może być powodem do narzekania. Gorzej, gdy letnia sielanka zostaje przerwana przez nadmierne opady deszczu. Nieprzygotowani na takie humory pogody możemy zostać zaskoczeni wszędzie. Dowodem na to były ostatnie krótkie, ale za to obfite opady deszczu. Miasto zostało kompletnie sparaliżowane, zalane piwnice, ogromne kałuże i całkowicie zalane tunele. Do późnych godzin wieczornych dwadzieścia trzy wozy pożarnicze i ponad stu strażaków usuwało skutki ulewy w mieście.
Wszystkie pojazdy pożarnicze były w akcji, ale to było mało i musieliśmy ściągnąć też ochotnicze straże pożarne i takie na terenie miasta trzy jednostki brały udział. Było to Gościcino, Bolszewo i O S P Wejherowo, żeby po prostu pomóc w udzielaniu tej szybkiej, sprawnej pomocy mieszkańcom. To mieliśmy zalane piwnice, zalane garaże, zalane lokale mieszkalne, te niżej położone. Mieliśmy tego dwadzieścia dwa zdarzenia, z tego dwadzieścia w samym Wejherowie.
Najgorsza sytuacja panowała w tym tunelu. Zakazu wjazdu do zalanego tunelu pilnowali policjanci. Kierowcy musieli korzystać z objazdów, co wydłużyło korki. Do wieczora ruch w mieście był znacznie utrudniony.